Witam. Pokażę kilka prac z warsztatu odnośnie przygotowania do nowego sezonu 2017. Już zacząłem troszkę zbijać ramki, zacząłem troszkę skręcać jeszcze parę korpusów ze styroduru, taki z 300. Różnie tam mówią, że jest miękki, ale mi to wcale nie przeszkadza, ponieważ już tam pokazywałem, jak wyglądają moje korpusy, że one są wzmocnione sklejką od środka i nic się im nie dzieje. A w moim rejonie od zewnątrz też z kolei nie ma problemu z dzięciołami, żeby mi tam gdzieś atakowały, także nic się nie stanie. Tutaj mam już nacięte listwy do tych korpusów i właśnie wiercę do nich te dziurki z takim podfazowaniem pod główkę wkręta. O, to są moje te listwy z tym felcem na płytę, sklejkę lub pilśniową. Tu jeszcze mam do owiercenia tych kilka sztuk. Tutaj mam też już przygotowane materiał na nowe daszki. Jeszcze tylko muszę, wentylacja tutaj jest. Widzę, że ta wentylacja jest wystarczająca. Dwie takie ścianki są z taką wentylacją. Bardzo dobrze się to sprawdza, nic nie ma żadnej wilgoci na powałce u góry, nic się nie dzieje, jest fajnie i dlatego postanowiłem zrobić więcej. Tak, tu mam materiał na 19 takich daszków. Tu mam pocięte blachy. Blacha 0,6 chyba albo coś takiego. Tam jeszcze mam drugie niepocięte, nieobcięte rogi tutaj. Tu mam przygotowane już rogi do zaginania na maszynie. Pokażę też, jak to będę zaginała, ale to nie dziś. Tu jeszcze mam przygotowany materiał na powałki. Ta powałka będzie tak, że tu jest spód, tu wchodzi płyta sklejka dziesiątka, w której będą zamontowane pajączki, a tu jest góra, na którą przychodzi później daszek lub korpus. Tu mam powałki i jeszcze tu mam takie małe listwy też do przegonek. Tutaj od spodu przychodzi, na korpus nachodzi, tu z góry przychodzi drugi korpus, a tu na tym małym wycięciu będzie osadzona też płyta dziesiątka i od spodu tutaj z tej strony podłożona przegonka. I to będą takie przegonki do tych wielkopolskich uli. Mam już 10 sztuk takich, ale jeszcze sobie tu dorobiłem 5. Akurat ten to jest taki jedna sztuka, tylko będzie jedna przegonka do tego mini plusa mojego. Może go tam zrobię jako normalny ul, tak z ciekawości puszczę pszczoły na jakieś tam 10 korpusów czy ile i zobaczę, jak się będą Trzymać w nim. To jest moja wiertarka WS15. Niezawodna maszyna. Widzę, że bateria mi się tu będzie kończyć, ale coś może pokażę. Tu sobie zrobiłem taki na szybciocha statyw do telefonu, żeby pokazać, jak wiercę te listwy z tym podfrezowaniem. Do tego podfrezowania nie mam oryginalnego takiego fazowniczka, tylko taki sobie zrobiłem, nie wiem, czy będzie widać. A tu mam drugi w szufladzie. To jest zrobione, o, tu na żółtym tle. Z śruby, nawet nie zbyt na środku, bo to nie robiłem na tokarce, tylko tak wiertarką sobie wywierciłem. Z śruby dwunastki. I tu jest podcięcie.